Po południu około godziny siedemnastej, będąc w pobliżu swego domu w Alejach Jerozolimskich, usłysza, usłyszałem strzelaninę. Jakby mi przez myśl przeszło, że to się właśnie zaczęło.
Godzina W. Od dawna przygotowywano na tę chwilę broń, amunicję, bandaże. Przygotowywano też aparaty fotograficzne i kamery. Filmowcy po raz pierwszy od prawie pięciu lat mogli kręcić to, o czym marzyli. Otwarty bój Polaków z okupantami niemieckimi. Pracę z kamerą pojmowali jako żołnierską powinność. Ryszard Szope był operatorem, jego brat Edward asystentem.
Zgłosiłem się do naszego, że tak powiem, sztabu na, na ulicę Moniuszki w lokalu Adrii. Tam był nasz Pip Bip. Tam był reżyser Zarzycki. Zgłosiłem gotowość do akcji. Otrzymałem opaskę na rękaw, legitymację uprawniającą do zdjęć i od tego się zaczęło filmowanie powstania.
Filmowcy powstaniem warszawskim nie byli zaskoczeni.
Operator Stefan Bagiński.
Byliśmy do tego przygotowani. Koledzy pracowali na ogół w tygodniku niemieckim Deutsche Wochenschau i wszyscy mieli kamery i taśmę u siebie w domu. Ja natomiast pracowałem na, to, na, taśm, na kamerze ojca kinematografii polskiej, inżyniera Gniazdowskiego. To był Bell and Howell z jednym wprawdzie obiektywem, ale sprężynówka, o tyle wygodny, że to się nakręcało jak budzik i te trzydzieści metrów taśmy można było naświetlić. Mieszkałem na ulicy Złotej czterdzieści trzy I w pierwszym dniu powstania poszedłem ulicami Złotą do Żelaznej. Na rogu Żelaznej i Chłodnej był bunkier niemiecki z zasiekami, ale już zdobyty przez Polaków. Poszedłem później ulicą Chłodną, to już były zniszczenia duże. Polacy budowali barykady, wywieszali flagi, bo to była wolna Polska.
Dowództwo walki podziemnej zaplanowało wszystko precyzyjnie. Wczesną wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Biurze Informacji i Propagandy Komendy Głównej Armii Krajowej utworzono Wydział Propagandy Mobilizacyjnej Rój pod kierownictwem Edwarda Ziółka Sawy. Rój przygotowywał i gromadził materiały propagandowe, szkolił ludzi w dziedzinie prasy, radia, fotografii i filmu. Zgodnie z planem, wraz z wybuchem powstania, rozpoczęły działalność służby megafonowe. Przebijające się przez huk wystrzałów komunikaty przekazywały żołnierzom i cywilom słowa otuchy, nadziei, potrzebne informacje. Dziennikarze i drukarze wydawali oprócz biuletynu powstańczego w zawrotnym na owe warunki nakładzie dwudziestu tysięcy egzemplarzy również kilkanaście pism batalionowych i gazet o różnych orientacjach politycznych. Wraz z prasowymi sprawozdawcami wojennymi działali fotograficzni sprawozdawcy wojenni. Przygotowani w kierowanym przez Wacława Żdżarskiego referacie fotograficznym Biura Informacji i Propagandy dostarczali do gazet i gazetek ściennych codzienny serwis zdjęciowy z życia walczącej Warszawy. Dołączyli do nich także cywile. Jednym z nich był Eugeniusz Hanneman.
Zaczęło się od tego, że pracowałem w zakładzie fotograficznym pod firmą Van Dyck, gdzie wykonywałem portrety. Normalne portrety pięknym paniom. Trudno mi się było przestawić na fotografowanie życia na gorąco, na fotografowanie reporterskie. Jestem odcięty od swojego domu, od znajomych ludzi w obcym miejscu i przez szereg dni, mniej więcej przez dziesięć dni, Nic nie mogę w czasie powstania zrobić, chociażby się chciało. Przypadkowo spotkałem na ulicy Kopernika znajomych ludzi, z którymi kiedyś współpracowałem, którzy mnie skierowali do delegatury rządu. Tam dostałem znakomitą legitymację, piękną, przepustkę do chodzenia po mieście i dostałem skierowanie do przedwojennego kupca fotograficznego Kazimierza Gregiera, który był w stanie dać mi własny, pożyczyć właściwie, pożyczyć na czas trwania powstania własny aparat fotograficzny, prymitywny, składany, amatorski aparacik na mały format, mały obrazek.
Wśród fotograficznych sprawozdawców wojskowych były także dziewczęta. Halina Balówna, Małgorzata. Z rozkazu komendanta okręgu Warszawa Armii Krajowej, pułkownika Antoniego Chruściela. Od pierwszych strzałów w stolicy pracują i walczą żołnierze propagandy, sprawozdawcy prasowi, fotoreporterzy, filmowcy, patrole megafonowe, kolporterzy i instruktorki P Z. Wzywam wszystkich żołnierzy do udzielenia pomocy tym żołnierzom w ich pracy, pamiętając, że ułatwia ona oddziałom znoszenie trudów wojny, uodparnia na wstrząsy psychiczne, a dowództwu umożliwia wykorzystanie polityczne wojennego trudu żołnierza A K. Roman Banach, jeden z ośmiu operatorów grupy filmowej B I P u. Operator Seweryn Kruszyński, obok niego reżyser Jerzy Gabrielski. Andrzej Ancuta, absolwent konspiracyjnego kursu operatorów. Operator Henryk Wlasak, tym razem z karabinem. Lajka była podstawowym narzędziem pracy fotoreporterów. Posługiwał się nią Sylwester Braun Chris. Fotografował lajką Wacław Żdżarski, szef referatu fotograficznego B I P u. Już na długo przed powstaniem akowcy przeszkoleni przez B I P niemieckimi lajkami dokumentowali hitlerowskie zbrodnie i walkę polskiego społeczeństwa. W powstaniu fotoreporterzy mieli znaczną swobodę działania. Pozwalano im wykazać się inicjatywą. Dużą część tematów wykonywali jednak na polecenie szefa referatu, podobnie jak filmowcy.
Byliśmy w ciągłym kontakcie z Antonim Bogdziewiczem, z reżyserem Zarzyckim, którzy duży wkład w zorganizowanie tego, tych ekip, bo było ekip chyba cztery, cztery kamery działały na terenie Warszawy, powstańcze kamery. Oni to zorganizowali, oni to organizowali, oni trzymali właściwie rękę na pulsie do tego, ażeby wszystko szło jak najlepiej, żeby wszystko to, co można zrobić, żeby to zostało zrobione. Laboratorium filmowe na rogu Leszczyńskiej i Dobrej to było laboratorium Falanga, wytwórni filmowej Falanga, której właścicielem był Stefan Dękierowski. W czasie powstania laboratorium pracowało dla naszych potrzeb. Tam między innymi pracował Wacław Kaźmierczak, montażysta. Z laborantów, jeżeli pamiętam, to był Henio Ozimski, Zieliński był, to, to, to trudno pamiętać w tej chwili. Kaźmierczak montował kroniki, które później poszły na ekran w kinie Palladium. Ono się nazywało w czasie okupacji kinem Helgoland. Ale przywróciliśmy w czasie powstania przedwojenną nazwę kina Palladium. Ja osobiście widziałem chyba ze dwie kroniki tam. No, widziałem i swoje materiały, kolegów swoich, i Bagińskiego, i Wawrzyniaka. Nawet, nawet tam Kruszyńskiego materiały też spotkałem.
Pod koniec sierpnia niemiecki pocisk trafił w montażownię przy ulicy Leszczyńskiej. Ocalało natomiast laboratorium. Montażysta Wacław Kaźmierczak przeniósł się wraz z taśmami do podziemi kina Palladium przy ulicy Złotej.
No, tam był również Antoni Bogdziewicz, Zarzycki. No, o Bogdziewiczu warto by wspomnieć, że to była postać bardzo pozytywna, bardzo, bardzo oddany sprawie, wielki patriota, duży, duży filmowiec, tak go trzeba określić, dużo mając do powiedzenia, no i przy tym żył tym filmem. On żył, on chciał, żeby to właśnie było wszystko, co tylko się uda zrobić, żeby to było wszystko zrobione.
Wyszedłem na ulicę i spotkał mnie nalot. Nalot sztukasów. Cała hipoteczna była spalona i był taki słup metalowy, które były używane do reklam. Więc ja się za tym słupem schowałem i filmowałem te sztukasy, które pikowały i rzucały bomby. Te bomby leciały, ja się bałem schować pod te, w te, w te, w te, w te, te wypalone domy, bo bałem się zasypania.
Po latach operatorzy będą wspominać, że wówczas, gdy filmowali te sceny, czuli jakiś ucisk w gardle. Wydawało im się, że wizjer kamery zachodzi mgiełką, choć lato było takie piękne. Operatorzy zapisywali nie tylko wojnę w całej jej grozie. Chętniej kierowali obiektyw tam, gdzie zachowały się choćby szczątki normalności. Wśród ruin ludzie potrafili zdobyć się na uśmiech. Uśmiech to nadzieja. Pozwalał przetrwać, na chwilę zapomnieć.
Pracując za dwóch, czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręsuj młody duch jak stal. Wiara się bije, wiara śpiewa, szopy się złoszczą, krew ich zalewa. Różnych sposobów się i mają, co chwilę szafę nam posuwają. Hej! Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręsuj młody duch, pracując za dwóch, czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręsuj młody duch.
Nadziei szukano w radiu. Na próżno. Wokół trwał dramat walczących powstańców.
Dostałem wiadomość, że na Srebrnej ulicy leży powstaniec ciężko ranny pod ostrzałem niemieckim. Jedna z sanitariuszek usiłowała go wydostać stamtąd. Też poległa. Dopiero następna sanitariuszka, już prawie nieżywego. To ciągnęła go do barykady. On był za barykadą. Przykre to są wspomnienia, no ale one były prawdziwe.
Tamte zdjęcia nie zachowały się. Ocalała równie przejmująca scena. Na nic tu zdało się poświęcenie. Żołnierz dziecko nie żył. Miał pseudonim Orzeł Biały, lecz nikt nie znał jego imienia i nazwiska. Prawdopodobnie pozostanie na zawsze nieznane.
Wśród oddających ostatni hołd małemu powstańcowi był reżyser Antoni Bohdziewicz. Nie podniósł aparatu do oka. Nie mógł.
Wszystkie włazy na całej długości kanału było potwierane, bo ten cały przejście kanałami to było pod dzielnicą niemiecką. I Niemcy rzucali karbid nielasowany naturalnie, który się rozpuszczał, wytwarzał gaz. Rzucali granaty. A ta woda, jak mówiłem, tam było dużo wody. I to z góry było widać, że grupa idzie kanałem. Także trzeba było bardzo po cichu chodzić, no naturalnie bez żadnego światła. No te kanalarki, kanalarki, które tam nas prowadziły, były znakomicie oznajmione z tym. A tam był cały labirynt, bo każda ulica miała swój kanał, każdy dom nawet. Także zgubić się było nietrudno. Zresztą były grupy takie, które nie, nie trafiły na właściwy kanał i poszły i zginęły w tej wodzie. No ja jako jeden z ostatnich wycofałem się ze Starówki i przyszedłem do Śródmieścia. No to tutaj była, no, raj był w porównaniu z tym starym miastem.
A każdy chłopak chce być ranny, sanitariuszki, morowe panny. I gdy cię kulka trafi jaka, poprosisz pannę, da ci buziaka, hej. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, press swój młody duch, pracując.
Filmowałem w Alejach Ujazdowskich róg Wilczej, wyjście z włazu. Widzę przez otwarty właz, woda pieni się. Mówię, możecie wychodzić, tu Polacy. Pierwszy, który wyszedł, już był tak zmordowany, to był znany reżyser, operator filmowy Roman Banach. Jego sfilmowałem, po nim wyciągnięto już półżywego właściciela fabryki proszków od bólu głowy. Pasta na ulicy Pięknej, to jest po drugiej stronie alej, była z, przez Polaków, przez filmowców szczególnie w jakiś sposób przyczynili się do zdobycia pasty, bo dużo taśmy pozytywowej, trzydziestki piątki było na Leszczyńskiej w falandze i tymi workami tę taśmę zanieśli, a to była taśma nie tak jak teraz, tak zwana trudnopalna, tylko była palna. Więc jak to tymi workami zanieśli do tej pasty na te, zapalili, więc tam się udało Niemców wykurzyć.
Powstańcy przypuścili również szturm na dużą pastę. Była to jedna z największych akcji wojskowych. Operatorzy, zawczasu uprzedzeni, zjawili się tu niemal w komplecie. Nie bacząc na niebezpieczeństwo, kręcili dziesiątki metrów taśmy. Kamery mogły zajrzeć z bliska w twarz wrogom. Jacy oni wystraszeni, potulni. Gdzież ta pruska buta? Fotoreporterzy też przy tym byli. Dokumentowali jeden z najradośniejszych momentów powstania. Zdobycie pasty to był krzepiący epizod. Walka trwała, prowadzona brawurowo, a czasem przy użyciu forteli. Ten punkt miasta był szczególnie znajomy bipowskim operatorom. W Pałacu Staszica na parterze w zakładzie fotograficznym Tres na konspiracyjnych kursach uczyli się posługiwać kamerą. Andrzej Ancuta nie mógł wówczas przewidzieć, że właśnie w tym miejscu jego obiektyw znajdzie się na osi strzału czołgu. Nie mógł też przewidzieć, że wraz z Edwardem Szope, Antonim Wawrzyniakiem i Stefanem Bagińskim przyjdzie im filmować walki o komendę policji i kościół Świętego Krzyża.
Po sfilmowaniu fragmentów wnętrza kościoła Świętego Krzyża wyszliśmy z Antosiem Wawrzyniakiem na dziedziniec. Był tam jeszcze Stefan Bagiński, również z kamerą. On częściowo czuł niedosyt tej, sfilmowania tej akcji w czasie szturmu. Zwróciliśmy się do grupy, która atakowała, która podjęła tę akcję zdobycia kościoła i komendy policji, żeby nam odtworzyli jeszcze tę samą akcję w taki i taki sposób. Oni to odtworzyli, co zostało oczywiście sfilmowane.
W kościele Świętego Krzyża zastaję tych zdobywców kościoła, tych młodych chłopców. Każdy oczywiście inaczej ubrany, każdy ma inną broń, każdy ma inny hełm. Oni mówią, teraz panie, musisz pan nam zrobić zdjęcie, jak pan masz tu aparat, no to rób pan zdjęcia. No i zaczęło się tam szereg zdjęć chłopakom takim młodym zrobiłem. A to kilku, a to dwóch, a to jeden, a to z karabinem tak, a to z karabinem inaczej. I udało mi się przypadkowo zupełnie zrobić zdjęcie jednego z takich chłopców, który wyglądając przez rozbitą już bramę, właściwie drzwi kościoła na, yy, w kierunku uniwersytetu na krakowskie Przedmieście, Wychylił się, ponieważ rzeczywiście stał tam niedaleko czołg, który miał prawo w te drzwi strzelać. Wychylił się tak, to ekspresyjnie wyglądało. Przypadkowo akurat zrobiłem w tym momencie zdjęcie, które prawdopodobnie było moim najbardziej znanym ze zdjęć z czasów powstania. Było wielokrotnie reprodukowane w różnych pismach. Nawet teraz niedawno w jednej książeczce, która została wydana w Łodzi, na okładce też się to zdjęcie znajduje, więc ono już istnieje, żyje swoim życiem przez te czterdzieści, jakby nie było, lat.
Zdobycie kościoła Świętego Krzyża było jednym z ostatnich znaczących zwycięstw powstańczych. Dramat osamotnionej w walce Warszawy dopełniał się. Kamery rejestrowały coraz więcej ruin i pożarów. Ten ogień strawił też negatywy filmowe. Z dymem uleciały zdjęcia wykonane przez Stefana Bagińskiego na Starówce. Wcześniej spłonęły taśmy z walk na Woli. Filmy dzieliły los miasta.
Charakterystyczne momenty końca powstania już niestety nie mogłem ich rejestrować, ponieważ miałem coraz mniej materiału, aż doszło do tego, że straciłem cały materiał, nie mogłem nowego zdobyć. Koniec powstania. Trzeba z tymi materiałami coś zrobić. Materiały wywołane i materiały niewywołane. Rozbijam to na trzy partie. Każdą z nich chowam gdzie indziej. Niestety, Po powrocie do Warszawy w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku już znajduję tylko jedną partię, mniej więcej jedna trzecia materiału, którego, który zrobiłem w czasie powstania. Reszta przepadła.
Habent sua fata libelli. Mają swoje losy książki. Mają swoje losy filmy i fotografie. Ile ich ocalało?